Dobry dzień, witam. Już od kilku dobrych dni chodzę na tego bossa na klucze. Chciałbym się z wami podzielić moim doświadczeniem. W tle będziecie mieli podejście do, powiedziałbym, <laughs> wzięcia udziału w dropie. Chciałbym zacząć od tego, że po pierwsze da się zdobyć te klucze nawet nie mając postaci wartej dziesiątki tysięcy złotych. Można to zrobić postacią nawet taką jak moja, która nawet nie ma odporności na obrażenia umiejętności w diamencie. Ba! Obecnie to nawet rubinu nie mam w kole. Uprzedzając pytania, do bonusu koła wystarczy 6 kamyków tej samej klasy, a mam ametyst, więc spełniam te warunki. Czy to jest proste, by otrzymać klucz? Nie jest. A zwłaszcza jeśli na bossie jest wiele osób. Czasami trafi się jednak tak, że akurat nikt nie zaloguje na resp i możecie być sami. Wtedy jeśli jesteście tylko na tyle silni, żeby sami ubić bossa, to klucz jest wasz. Boss nie respi się na wszystkich CH za każdym razem. Raz pojawi się boss, a raz generał, z którego nic nie dropi. Średnio są to 3 bossy na godzinę, co daje około 3 kluczy na godzinę, które możecie otrzymać. Ja w najlepszym wypadku otrzymałem na jednym respie 2 klucze. Czasami zdarza się tak, że po dwóch respach mam 4 klucze, a czasami tak, że i po 4 respach nie mam ani jednego klucza. Co do samego udziału w dropie, to wygląda to następująco. Na naszym serwerze boss ma 25% HPK mniej, więc według mojej wiedzy jest to około 750 tysięcy HPK. Na zwykłych serwerach typu Poland będzie to około miliona HP. Żeby dostać drop, musicie zadać odpowiednią ilość obrażeń bossowi. Dla naszego serwera, z mojego doświadczenia, jest to około 70-75 tysięcy obrażeń. Jeśli zadacie mniej, a boss zginie, to możecie pożegnać się z dropem. Jeśli zadacie minimalną ilość obrażeń, to wtedy macie udział w dropie i teraz macie szansę, że klucz poleci wam. Z mojego doświadczenia jest to losowe. To i co dostanie niezależnie od tego, ile zada obrażeń bossowi. Wiadomo, nie jest to proste, by otrzymać ten klucz z bossa. Tym bardziej, że na naszym serwerze jest co najmniej dwóch szamanów, którzy mogą zbić tego bossa na hita. Ale żeby to się stało, muszą się spełnić co najmniej dwa warunki. Pierwszy, szaman musi trafić w bossa. Ja, mając prawie maksymalną ilość precyzji, a mianowicie 98, szacuję, że trafiam w bossa około 75% hitów. Drugi, szaman musi trafić krytycznie. A to też nie jest takie proste, bo według mojej wiedzy, mając około 120% na krytyka, macie około 30% szans na trafienie krytyczne. Czyli w skrócie, szaman może zbić bossa na hita, ale nie jest w stanie tego zrobić na każdym bossie. Jeśli macie wystarczającą ilość obrażeń, by zadać bossowi minimalne obrażenia, to waszym największym atutem może być prędkość, z jaką będziecie w stanie kliknąć tego bossa i zadać mu te obrażenia. Nawet jeśli ktoś może zbić bossa na hita, ale to wy uderzycie wcześniej i zadacie minimalną ilość obrażeń, to możecie otrzymać klucz. Co do zarobku. Dla ułatwienia powiem na cenach, jakie obowiązują na naszym serwerze na Ruby Haron.
Dla przykładu, możecie sprzedać jeden klucz za około 3,5 do 4 wonów. Możecie też robić Alastora i wtedy wartość tego klucza wzrasta po aktualnych cenach do około 5 wonów za klucz za słabego Alastora oraz 6 wonów za klucz za silnego Alastora. Przy mojej postaci jestem w stanie dropnąć średnio około jeden klucz na jeden resp. W ciągu dnia jestem w stanie być na około 12 respach. Po takim czasie mam około 10-12 kluczy. Czy to się opłaca? Moim zdaniem tak, bo ilość czasu, jaką muszę poświęcić, to około 12 razy 10 minut, co daje około 2 godzin w ciągu 12 godzin. Ja mam to szczęście, że jestem w stanie zorganizować sobie czas tak, by być dostępnym w ciągu dnia, ale nie każdy będzie miał taką możliwość. Jeśli chcecie robić to samo, to wy sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy wam się to opłaca. Dla porównania, by mniej więcej oszacować siłę nabywczą wona, to jeden talik lodu kosztuje aktualnie 3,5 wona, a 200 szkat blasku to około 1,5 wona. Misja na Alastora. Czy da się zrobić misję na Alastora?
Kurwa, oczywiście, że tak.
Dlaczego ta misja jest taka trudna do zrobienia? Co trzeba zrobić? Trzeba zadać ostatni kończący hit w bossa. Bez tego nie da się wejść na Alastora, nawet jeśli macie klucze. No i znowu, nie jest to takie proste, zwłaszcza jeśli macie niezbyt duże obrażenia. Im większe je macie, tym będzie łatwiej. Mi to zajęło coś około 5 respów, więc mam nadzieję, że już niedługo zobaczycie mnie na Alastorze. Misję można zrobić w PT, więc możecie ją zrobić też na swoich słupach. Na dziś ode mnie to wszystko. Jeśli się wam podobało, to wiecie, co robić. Trzymajcie się, miłego dnia!